Wiesz, co się stało? PTG przyjebało comeback. Te rymy idą. Yo, yo, te rymy płyną. Wiesz, że to gówno jest przejebane. To rok małpy drewnianej. Wiesz, co jest grane? Jestem chuliganem mikrofonu. To nie beat jak komuny powrót. Ja będę mówił znowu, a ty od komunii w domu siedzisz. Twierdzisz, że wszystko widzisz, wszystkiego szydzisz. Chcesz być fajny, ale się wstydzisz. Teraz pewnie moje punchline'y liczysz i myślisz, że ten góral robi rap dla korzyści. Spoko, rób co chcesz, mów co chcesz. Moje życie to nieustanny test. Jak na razie jadę na pełnym gazie, na pełnej piździe, a ty i twoi pazie pewnie nic nie słyszeliście o tym. Proty to wasz narkotyk, zawiść, nikt tego nie naprawi, jak sam tego nie naprawisz. Nie potrafisz, to weź się naucz. Nie wyzywaj ludzi od pedałów, to budzi żałość. Wiesz, co się stało? PTG przyjebało comeback. Mam w chuj rym gadżetów, jakbym był Jamesem Bondem. DJ-a Hondę będę miał za plecami. Jestem tu z kuzynami, idzie tsunami fala. Robimy hałas, z nami sala, cała.